Konstruktorzy łazików marsjańskich nie złożyli broni. Pandemia nie pokrzyżowała planów organizatorom European Rover Challenge, choć wymusiła zmianę formuły wydarzenia. Zespoły rywalizowały na tym polu marsjańskim po raz pierwszy w historii tych zawodów całkowicie zdalnie. Dzięki wirtualnej platformie drużyny mogły sterować pojazdem z dowolnego miejsca na kuli ziemskiej.
Jakością tego mm, zarządzania i w ogóle pomysłem my zbliżyliśmy się już w stu procentach do tych zawodów czysto pro, czyli takich, których robi NASA i DARPA, ponieważ no, to jest ten sam poziom już złożoności technologicznej, który, który osiągnęliśmy.
Jeden łazik dla każdego zespołu i równe szanse dla zawodników. Hybrydowa formuła zmieniła też zasady rywalizacji.
To już nie są drużyny, które przychodzą ze swoim łazikiem, jak on nie zadziała, no to po prostu nie zadziała jeden łazik, wchodzi następna drużyna, bo jeżeli ten robot tutaj się zatrzyma, to żadna z drużyn nie może wykonać zadania, więc to jest krytyczne.
Trzy dni zmagań na polu marsjańskim wyłoniły zwycięzcę.
Okay, it's uh, Eric from Germany!
Zaraz za zespołem z Niemiec na podium znalazła się ekipa z Czech. Ex aequo trzecie miejsce przypadło drużynom z Indii i Kolumbii.
Możemy powiedzieć, że młodzi naukowcy, studenci, doktoranci wzbijają się na te szczyty i to jest potwierdzeniem. To dzisiejsze wydarzenie mówi nam, że nasze technologie są na światowym poziomie.
Niestety w tym roku bez kieleckiego akcentu studenci z Politechniki Świętokrzyskiej musieli wycofać się ze startu ze względu na kwarantannę dwóch członków załogi.
Przygotowywaliśmy się mniej więcej przez miesiąc, no ale tu niestety taka sytuacja, z którą no też każdy chyba trochę się liczył, bo to zagrożenie jest już z nami od dłuższego czasu i każdy stara się jak najbardziej unikać tego zagrożenia, no ale niestety nam się nie udało.
Mimo pandemii w tym roku nie zabrakło strefy pokazów. Na terenie kampusu Politechniki Świętokrzyskiej pojawiło się kilka namiotów wypełnionych po brzegi atrakcjami dla entuzjastów nauki, nowoczesnych technologii i kosmosu.
Wpadajcie na Astrofazę, wpadajcie na stronę Rover Challenge E U, e, oglądajcie, bo stąd jesteśmy na Marsie.
Dokładnie.
Ci, którzy nie mogli oglądać rywalizacji na żywo, relacje z zawodów śledzili w internecie.
To było wyzwanie. Wyzwanie dlatego, że nie obsługujemy tego jako my tylko. My tutaj mamy swoją transmisję, bierzemy sobie to, co realizują też inne ekipy, więc trzeba było to spiąć wszystko do kupy. No wiadomo, różne ekipy, różne sposoby działania, więc to zawsze jest wyzwanie. Natomiast udało się, wszystko działa, wszystko pięknie tutaj wyprowadzamy dalej w internet.
Warto dodać, że European Rover Challenge to jedyna taka impreza robotyczno-kosmiczna w czasach koronawirusa.